Siemano moi drodzy, jak wam mija niedziela, jak wam minął tydzień? Mam nadzieję, że wyśmienicie, tak jak mi. Ja w tym tygodniu byłem z grupką znajomych w Rysach. Zdobywaliśmy ten szczyt porozbierani, nie tak jak większość turystów ubrana, opatulona, jesienne, zimowe ciuchy. My zrobiliśmy to w samych szortach. Mieliśmy na sobie tylko spodenki, no ale mieliśmy też ze sobą plecak. W tym plecaku były ciuchy termiczne, kurtka, no wszystko potrzebne, żeby się ubrać w razie gdybyśmy zmarzli. I właśnie o tym projekcie chcę Wam opowiedzieć, o tym wyzwaniu, które sobie postawiłem już jakiś czas temu. Otóż kilka lat temu zacząłem morsować, zacząłem interesować się ekspozycją na zimno i nie powiem, wkręciłem się w tą tematykę. Przeczytałem dwie książki Wima Hofa, natrafiłem na Polaka Macieja Szyszkę, który prowadzi swój kanał na YouTubie, ma swojego Facebooka. Kładzie on bardzo mocny nacisk na techniki oddechowe, na właściwy sposób oddychania, na zimno, na to, co ono nam daje, aspekty fizyczne, mentalne. Spodobał mi się ten temat. Widziałem, jak pan Maciej robi co roku w grudniu wejścia właśnie w szortach na Śnieżkę. Niestety przegapiłem ten slot i skracając historię, po prostu wszedłem w 2021 roku podczas wycieczki, wyjazdu z ekipą z Brzegu. Jechał cały autokar, wszedłem na Śnieżkę w samych szortach. 2 tygodnie później było wejście na Babią Górę, na Diablaka. Też to zrobiłem w samych szortach. Zacząłem się później spotykać z jedną dziewczyną. Wpadliśmy na pomysł, że fajnie by było zamówić książeczkę, już 2 szczyty zrobione, i zrobić tak zwaną Koronę Gór Polski. Tutaj jest ta książeczka. Do niej zakupiłem mapę, bo większość szlaków, większość tras nie znałem. Wcześniej nie chodziłem po górach za bardzo, więc żeby móc szlaki zdobywać, posługuję się tą mapką. Z dziewczyną przestałem się spotykać, ale pomysł pozostał ze mną. Mam już zdobytych 19 szczytów z 28. Zostało właśnie 9, w tym Rysy. Mam zamiar to ukończyć tej zimy, o ile warunki, czas i możliwości mi na to pozwolą. Jak spadnie tylko pierwszy śnieg, ruszam w góry zdobywać swoje szczyty. Na Rysy, jak planowałem, Zakładałem, że będzie śnieg. Rok temu już o tej porze śnieg był, były warunki zimowe, była ujemna temperatura. W tym roku zima tak szybko nie przyszła. No i możesz spytać mnie, po co to robić? Po co robić takie szalone rzeczy? Po co się rozbierać? Że można wchodzić w góry w szortach. Otóż tak sobie wymyśliłem. Wpadłem na taki pomysł. Uważam, że nikt z nas nie wie, jaki jest jego prawdziwy potencjał jego ciała, jego umysłu. Ja wymyśliłem sobie zdobywanie szczytów w szortach. Nie wiem, gdzie ta droga mnie zaprowadzi. Jestem bardzo ciekaw, jakie nowe możliwości, jakie nowe drzwi przede mną się dzięki temu otworzą. Mam zamiar to zrobić. I chcę też innych zainspirować do przekraczania swoich granic, do wychodzenia ze swojej strefy komfortu. Prawdziwe życie zaczyna się poza strefą komfortu. W komforcie jesteśmy, nie rozwijamy się, nie ma tam nic wybitnego, nic niezwykłego. Jest to standardowe życie typu praca, dom, rodzina, obowiązki, czasami jakiś wypad. Jeśli ktoś chce tak żyć, jeśli to jemu wystarcza, ja nie mam z tym problemu. Ja chcę czegoś więcej, ja chcę zostawić coś po sobie, chcę zrobić coś, co jeszcze nikt wcześniej nie dokonał. Taki mam plan, taki mam cel, to sobie wymyśliłem. Możesz powiedzieć, ale Raku, przecież to jest niebezpieczne, coś ci się może stać. Tak, jeśli będzie to robione w nieodpowiedni, niewłaściwy sposób, to może coś się stać. Ale tak samo może ci się coś stać, jeśli będziesz prowadził samochód i ktoś w ciebie wjedzie, spowoduje wypadek i ty nie będziesz winowajcą. Równie dobrze może stać ci się coś na rowerze, będziesz jechać, ktoś się potrąci, czy na przejściu dla pieszych. Ale czy świadomość tego ryzyka powoduje, że nie robisz tych rzeczy, siedzisz w domu, zamykasz się? No nie. Jeździsz autem, chodzisz pieszo, jeździsz rowerem. Ale co jeśli ktoś będzie chciał mnie naśladować? No okej, ale też każdy z nas ma własny rozum, każdy z nas ma świadomość i możliwość decydowania za siebie. W internecie wszędzie są różne rzeczy nagrywane, pokazywane, przykładowo jakieś motosporty czy ekstremalne rzeczy na rowerze, ludzie robią jakieś akrobacje. Czy to powoduje, że ja biorę rower, siadam na rower i próbuję zrobić to samo co oni? No to by było bardzo głupie i mógłbym się bardzo szybko uszkodzić. To wszystko wymaga treningu, praktyki, lat. To, co widzimy u innych osób, jest efektem ich ciężkiej pracy. Ja się do wszystkiego przygotowuję, robię to w najbardziej bezpieczny sposób, możliwy sposób.
Adaptuję się do zimna, przygotowuję się i po prostu chcę to zrobić. Nikt wcześniej tego nie zrobił. Chcę innych zainspirować do wychodzenia ze swojej strefy komfortu. Bo nie wiemy, co nas czeka, co nas może spotkać, jaki jest nasz prawdziwy potencjał. Zaczynając trenować sport, zależało mi na tym, żeby dobrze wyglądać, żeby mieć sześciopak. Teraz trenuję, stało się to częścią mojego życia i nie wyobrażam sobie życia bez tego, bo chcę żyć jak najdłużej, w jak najlepszej formie, jak najlepszej sprawności. Zaczynając słuchać podcastów z rozwoju osobistego, z wprowadzania zmian, wprowadzania dobrych nawyków, nie sądziłem, że sam zechcę to robić, że zechcę pomagać innym osobom i wychodzi mi to. Więc próbujmy, róbmy, testujmy, sprawdzajmy, bo nigdy nie wiemy, co czeka nas po drugiej stronie. To takie moje przemyślenia na temat wejścia na rysy, na temat zdobywania gór w szortach. Daj znać w komentarzu, jakie ty masz ciekawe, szalone pomysły. Może będę w stanie wesprzeć cię w nich. A jeśli jesteś zainteresowany wejściem na jakieś szczyty w szortach, daj znać, przygotuję cię. Możemy to zrobić wspólnie. To tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!
Yo, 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 nastąpiła mała zmiana planów. Rozebraliśmy się już na drodze do Morskiego Oka, nie za Czarnym Stawem. Jak widzicie, jest bardzo cieplutko. Nie wiem, jakieś 5, 7, 8 stopni. Ciśniemy na górę. No siemanko, moi drodzy. My już zbliżamy się do pierwszego etapu łańcuchów. Jesteśmy na jakieś 2161,7 metrów. Ekipa podzieliła się na tych rozebranych i nierozebranych. Ci rozebrani cisną trochę bardziej, ale muszę powiedzieć, że jest kurczę zadziwiająco ciepło. Jakieś, ja wiem, 3 stopnie. Bez wiaterku, bez deszczu, niestety bez śniegu, pogoda nas oszukała, ale jest przyjemnie, jest zajebiście. Ciśniemy dalej do góry. Elo.